Witajcie w kolejnym tygodniku mangowym. Ja jestem Frono, po drugiej stronie siedzi.
Heviro, siema ludzie.
Dokładnie. I dzisiaj recenzujemy chapter Fairy Taila numer trzysta osiemdziesiąt siedem. Pod tytułem bardzo wiele mówiącym Tartarus Arc, chapter czwarty. Ojciec i syn. Tak chyba będzie lepiej.
Da, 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 da.
Tak. Dokładnie.
Uwaga, od... Uwaga, patrząc na okładkę pierwszy raz od tak trzech okładek, czyli bardzo od trzech tygodni mamy faceta na okładce tylko.
No. No, nie ma żadnych cycków na okładce, tak.
Jest nim Grey. To znaczy są zakryte Greya, ale nas to nie kręci, więc nie liczymy tego cycki.
No.
I kolejny raz opis jest tak głupi, <laughs> że rozbrajający.
Ja już nawet nie czytam tych opisów. Generalnie nie chce mi się za dużo tekstu.
Triumfujący wzrok Greya, nawet nawet kości, nie wiem, dinozaura są w szoku, a ja tylko fuck.
No.
No ale przechodzimy oczywiście do mięska.
No. I mamy bezpośrednią kontynuację poprzedniego chapteru, czyli demonia- demoniaki się spotykają z Fairy Tailem. W składzie mamy Sub-Zero, mamy generał pias- piaskowego dziadka, mamy człowieka rekina i kogoś, kogo wcześniej chyba nie widziałem, ale jakiś, nazwijmy go jednorożcem, bo on ma taką fryzurę.
A i za... Dobra. I lat Ilt
Spo- tak, spotykają się z tego, co widzę, z Natsu, z Greyem, z Gajilem i z Juvią. I chyba Lucy gdzieś, tak, gdzieś tam leży.
i z Dżuwią. Teraz, nie, na z tyłu leży.
Hmm.
Ale dobra, ona się napracowała, ona może.
No. Ona może. Generalnie chapter jest dość szybki.
Jest dość szybki, ale podoba mi się to, że tytuł całego chaptera zależy tylko od pierwszych trzech stron.
Pra- prawda?
I słuchajcie, bo w... oczywiście Natsu jako Natsu będzie gadał, jak, jaki to zaraz nie jak, jakie oni zaraz staną im, jaką kość, kość w, kością gardle staną im.
No. Jaka nie będzie rozpierducha, no. No.
No ale, a w Sub-Zero patrzy się na Greya. Grey chyba coś zrozumiał,
Tak. Juvia też coś zrozumiała.
że Sub-Zero pachnie jak Grey, co jest trochę niepokojące.
No. Tak, Sub-Zero tylko się uśmiechnął. Nonszalanckim uśmiechem.
Tak, i widać, że on się w tańcu nie
No.
ociąga i od razu atakuje Greya i zabiera go w inne miejsce.
Dokładnie.
I to jest koniec ojciec i syn.
Czy...
I tyle.
Dokładnie.
Tutaj dla chętnych jest taki kadr, gdzie ich twarze są generalnie dość blisko siebie, więc, więc można sobie porównać, czy nie są przypadkiem podobni, czy coś.
Raczej niepodobni, bo podobni to oni są aż za bardzo.
<laughs>
No, no i dalej mamy po prostu tak, że nasz ciemny, ciemnoskóry jednorożek używa trąb powietrznych.
Ten, tak. Ten, co już ten, co, tak, ten, co puszcza wiatry.
No i tutaj się zaczyna taki szybciutki chapter, bo przez wiatry przebija się Gajil.
Dokładnie. Gajil ze stali, tak.
Tak. Jego blo- blokuje za to rekinia, rekinia morda.
Dokładnie. Który, nie wiem, nie wiem, to jest, to jest, to jest dość dziwne, ale powiedzmy, że okej, niech sobie blokuje stal gołymi ręcami. No i mamy jeszcze, jeszcze piaskowego dziadka.
No dobra. Ma te kości na łapie, dobra, możemy to wybaczyć.
Tak, tak.
Piaskowy dziadek próbuje zaatakować Gajila, jego z kolei próbuje skontrować Natsu. Natsu nie może go skontrować, bo to jest ogień.
No. Ale będzie mogła skontrować go Juvia.
Tak.
I chyba jej się to udało. Tutaj jak pierwszy raz, teraz widzę, że tak, ale jak pierwszy raz czytałem, to było trochę niewyraźne, niewyraźne, czy, że czy go skontrowała, czy nie.
Tak niewyraźnie. Tak, i... Ale to, ale to Juvia dość szybko dostaje takie... Chyba z powodu szybkości dostaje trochę z piasku.
No.
Gadżet dostaje z, z byka.
Tak, przywalił krzywousty z łokietka.
Dokładnie, i to dość mocno.
No.
Oczywiście to rozkojarza Natsu, który zostaje uderzony z piorunami.
Nie, nie, ja myślałem, że to on używa tych piorunów. A nie, dobra, tu jest ten jednorożec, on w niego jakimś tak ręk, dobra, to on go walnął piorunami.
Czy choroba, ale to chyba pioruny, bo robi bzyt.
Dobrze. No.
Tak, jest duże bzyt, więc to na pewno pioruny.
No, okej. No i w sumie wyglądają jak piorun.
Lucy, Lucy oczywiście jest zawiedz, zawiedzona, pod tytułem mówi Mina.
No.
Jezu, potrafię tłumaczyć na japoński.
Prawda?
Czyli co się z wami dzieje wszyscy?
Tak, ja mam tylko everyone.
Tak, ale oczywiście Natsu się wrzuca, że, ten, że zaraz się oni odpowiedzą i oczywiście Juvia, Juvia się martwi o Greya.
Dokładnie.
Gadżet oczywiście, Gadżet zamiast był kiedyś rywalem, ale teraz robi za przydupasa Natsu, więc wesoło.
Oczywiście, że tak. Mm. No, dokładnie, jest wesoło. Dzięki Bogu, że została Juvia, no.
I, no tak, i słuchajcie, i będzie akcja, będzie ostra akcja. Nie, mamy przeskok do Happy'ego w wersji papieskiej.
O, tak.
Z piuską na głowie.
No w zasadzie to z grzybem.
Z grzybem.
Tak. Ci co doku- Tak, to nie jest zwykły grzyb, bo ci co dokładniej oglądają e, i czytają Fairy Taila, to od razu zobaczą znajome paski na, na tym grzybie.
Ale to nie jest zwykły grzyb. Tak. Okazuje się, że to jest nasz ulubiony okrąglinek, który absorbuje.
Tak.
I okazuje się...
Który miał zginąć, że okazuje się, że przeżył.
A, bo zabsorbował, bo dał się absorbować Happy'emu.
Happy'emu. No.
The fuck? Nie, to...
O, i teraz jest moja ulubiona część chapteru.
Ale poczekaj, poczekaj, zanim dojdziemy, to wygląda na to, że grzybek ma taką... Jakby to ładnie powiedzieć? Tak One Piece'owo trochę to tak zaleciało?
Okay.
Pamiętasz jak było, jak, jak Luffy był też obleziony grzybami?
A no, był rzeczywiście.
No. Tak trochę One Piece'owo, ale dobra, to może być ciekawe.
Hmm. Hmm.
Zostawiamy Mashimie, to może, może być ciekawe.
Tak. Teraz mamy tak, przeskok do całej reszty Fairy Taila, którzy się szwędają po mieście zniszczonym.
Dalej mamy przez... Tak.
Ta.
A Makarow idzie uruchomić tego Lumia historię pewnie.
Gdzieś idzie. Ta. Ta, te drzwi. I znowu drzwi.
Tak.
Po prostu ja nie wiem, to jest manga o drzwiach. Ten ark ze smokami tam...
Co jest za tymi drzwiami?
Tak.
Drzwi!
No przecież tam w arku ze smokami tam też były jebane drzwi.
Drzwi przeczasowe. Boże, to jest...
Tak.
Otwieram przyszłość, ale no dobra, zostawmy to. I dalej mamy marzenie każdego fana Loli.
Mm. Tak. Ponieważ... E, e, kurna, jak ona się nazywa?
Wendy.
Wendy, tak.
No masz napisane.
No. Wiesz co, nie, nie zloadowała mi się jeszcze strona do końca.
No stary. A, Wendy się budzi.
Tak.
Wendy się budzi po prostu i się pyta, co się stało ze, z tą twarzą, czyli z tym całym neutralizatorem magicznym.
Tak, z face'em. Tak. O, i się pyta, czy, czy my nie eksplodowaliśmy?
I...
Nie, nie eksplodowaliście. Mówi ten Doran Bolt, tak, ten co, pamiętaj?
Ta, i bo... Doran Bolt. Czyli ten...
Tak, który miał moc modyfikacji wspomnień.
Ta, rozumiecie? A pamiętajmy, że ona wcześniej leżała na takich krzaczkach kwiatach.
Tak. If you know what I mean. I see what you did there, po prostu.
Dokładnie, to jest trochę takie niepokojące, ale to oczywiście to tylko my.
Mm.
To...
Tak. Możemy się mylić. Ale się nie mylimy.
No i widzimy... Nie mylimy, nie, nie.
Nie.
No szczególnie jak Dora Bolt jest taki spokojny, jak okazuje...
Aha.
Ale to na końcu się dowiemy, dlaczego, bo mnie zdziwiło, że on jest taki spokojny, jak przeczytałem cały chapter, ale do tego zaraz dojdziemy.
Hmm. No.
I bo on mówi, że spokojem, że to jest daleko od zakończenia, że one nikogo nie uratowały.
No.
I podoba mi się ta, podoba mi się to spojrzenie pod tytułem Oh my god, znowu skwasiłam, Jezus Maria, co się dzieje?
No, no dokładnie. Tak. No. <laughs> Tak, to jest, to jest generalnie to, o nie, znowu.
Tak.
Co ja zrobiłem?
I da, mamy przeskok, mamy przeskok na grzybka.
Tak. I to generalnie się okazuje bardzo...
Który...
Nie, tu się jeszcze nie okazuje.
Ale podoba mi się ten najazd, podoba mi się ten animowany najazd na twarz, taki niby jak z anime, taki najazd typu wow, wow, o nie, o nie.
Tak. No. No.
Okazuje się, że na że jest całe morze face'ów.
Tak, jest więcej niż jeden generalnie.
Dokładnie jest ich dwa tysiące face'ów na świecie.
Dwa ty... Jezu, jak oryginalnie, dwa tysiące face'ów, no.
I to jest... I po... Dobra, i tak. Wendy rozpacza. Darren Ball patrzy na to, no fuck.
No. Że zlokalizowali dwadzieścia face'ów na razie.
Tak. A nasz ulubiony król Hadesu
Król Hadesu się od kamienia.
nie rozpada od kamienia.
No.
Super, czyli to więzienie było tymczasowe, no.
Tak.
Czyli mamy tą samą, mamy na niższą skalę, ale to samo co, co robi Mashi- Kishimoto w Naruto. Czyli mamy taki fuck up, fuck up, fuck up już do takiego ultimate.
No dokładnie.
Fuck up.
I mamy kolejny wiele mówiący tytuł po prostu następnego chapteru.
Nie, poczekaj, zanim dojdziemy. Porozmawiajmy o tym, porozmawiajmy o tym fuck upie. Bo wychodzi na to, że po prostu te face'y muszą mieć jakieś zdalne wyłączanie w jednym miejscu.
No oczywiście, że tak będzie, bo przecież nie może się skończyć źle.
Albo, ale nie, jest jeszcze gorsze rozwiązanie.
Ja się założę, ja się założę, że wyłącznik do face'ów jest po prostu w tej książce. I jak będą chcieli, tak, jak będą chcieli wyłączyć face'a, to będą musieli uwolnić Enda.
Z endem. Ta, albo jest, wiesz, jakie jest jeszcze gorsze może być zakończenie?
No.
Że ten, że one wybuchną. Wszyscy stracą magię. A, Lumi, a Lumia, his, Lumia Historie będzie ten.
Albo ja wiem, wiem już co będzie.
Lumia Historie otworzy jej ich moc, wiesz? I doda im jeszcze power-upa.
Mm. Ja wiem co może być. Po prostu e, face wybuchnie, zniknie cała magia, a te drzwi to jest odkurzacz magiczny, który wyssie z drugiego świata, z tego tam, gdzie nie było magii, tylko że jak była jeszcze magia.
O Jezu, ale to jest tak pokręcone, że to może być.
No, prawda?
A co, a, ale słuchajcie, wiecie co, o ile poprzedni, o ile ten tytuł chaptera coś nam w zeszłym tygodniu mówił, o, coś może być fajnego, to w tym tygodniu robimy, uwaga, jak?
No.
Erza versus Minerva, tak, tak, to jest tytuł następnego chaptera, który po prostu nam mówi wszystko, co się będzie działo.
Ach.
Chociaż biorąc pod uwagę ten chapter, no to mogą być trzy pierwsze strony, no.
Tak, ale serio? Minerva kontra Erza. To tak, to jest po prostu taka walka, że trzeba tytuł marnować.
No. No.
Ja po prostu tak się...
Widocznie.
Serio.
No.
Chapter taki znowu ustawia wszystko, bo to jest... Denerwujące jest to, że w tym arku jest strasznie dużo takich momentów, że wszystko jest sprowadzane do zera.
No.
To znaczy fabuła się rozwija, ale wszystko jest sprowadzane do zera, potem znowu rozstawianie postaci do zera.
Tak, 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 tak.
I to jest takie... Mm,
Troszkę, troszkę, troszkę mógłby coś dłuższego zrobić, takie, żeby się pociągnęło, a nie, a nie takie jedno, tak naprawdę jedno chapterowe, takie, nie wiem.
tak. No nie wiem, ten, a, ten ark trzeci, ta część trzecia tego arku to była taka
No, tak.
szybka.
Ale jak powiedziałeś przed nagrywaniem, że to jest to, to co robi Kishimoto w Naruto, że po prostu trochę przedłużyć, nie? Nie wiem, czy mu się, nie wiem, czy mu się pomysły kończą.
Ale... A, nie no, wątpię, no wpadł na pomysł z grzybkiem.
No, wpadł na pomysł z grzybkiem.
To znaczy myślę, że po prostu to jest taki sposób myślenia, że wie, że autorom, że nie może być bohaterem za łatwo. A pamiętajmy, że jeszcze Enda nie ma.
Hmm.
To pewnie znowu będzie ark, ark numer pięć Enda.
A, racja. No.
A, tak, ale i tak jest lepiej niż w Naruto, stary.
No jest, to nie jest trudne, ale jest, jest lepiej niż Naruto.
Lucy coś zrobiła, zobacz, Lucy coś zrobiła. Tutaj widać, że naprawdę mają problem, a nie to, co pamiętasz z tą ekipą egze- egze- egzekutorów podczas tej olimpiady, co tam, oj, co musieli w anime filerować,
Ta. O Jezu. Ta.
żeby cokolwiek było. No tutaj to przynajmniej widać, że muszą się postarać. Ale oczywiście tutaj, tutaj za, zawsze zapominam powiedzieć jednego.
No. Mhm.
Gdzie jest pieprzony Gildatz?
On... To wiesz co, to jest dobre pytanie.
Serio, to jest... To jest... Nie dosyć, że facet wygląda jak Shanks z One Piece'a. Jest tak samo silny jak Shanks z One Piece'a.
Mm.
To jeszcze może chodzić jako chodzący plot point, bo on jakby tu wpadł, to raczej demony by
Nie miałyby szans raczej.
nie miałyby szans. Równie, ale tak jest cały czas. Jak była walka z Hadesem,
Mhm.
dlaczego nie było Gildatsa? Nie, bo on sobie gdzieś poszedł.
Tak, trzeba było przyzwać króla, żeby Lucy dostała power-upa.
No, ale przecież tutaj gdyby był, no to myślam się, że... Nie, tutaj ma, to oni się nazywają Tartaros. Ja mówię o, o tym Hadesie, pamiętam, z mistrzem resztą.
A, okej. Okej, dobra, dobra, dobra.
No to wiesz, no to wtedy, no to by walka wyglądała tak.
Mm.
O, bo jesteś drugim mistrzem, cześć, jestem, jestem facetem, przed którym przestawiają całe, całe miasto, więc... Bitch slap.
Chapter był porządny, nawet oprócz tego fanserwisu pod tytułem mogę zrobić Loli wszystko co chcę, a ona i tak nie będzie pamiętała, to nie było.
Dokładnie.
Ale, ale ogólnie
Ale to też, to też jest jakiś wkład do fabuły.
no jest, ale to jest taki to jest trochę taki denerwujący, bo to jest takie, wiesz, takie strasznie takie delikatne.
O.
Powolne.
Hmm.
Ale nie bójmy się, fanserwis będzie w przyszłym tygodniu.
Dokładnie. Bo to przecież Fairy Tail.
Demoniczne bikini.
Ta.
Tak, demoniczne bikini. Ale... No, ale i tak się zabieramy za czytanie naszej recenzji.
Ta. Będzie ostro.
Będzie ostro. Ostatni raz jak rozmawialiśmy o tej mandze, to skończyło się na trzy godzinnej tyradzie.
Tak. Ale to zobaczycie we wtorek.
Zobaczycie we wtorek.
Mhm. Znowu będzie kurna generalnie długi filmik pewnie.
To będzie... Ja nie wiem, czy się... Ja nie wiem, czy po prostu YouTube pozwoli nam przesłać czterogodzinny filmik pod tytułem gdzie, za... gdzie zahaczymy o francuskie wychowanie w rodzinie, więc no to by strasznie.
No. Dokładnie.
Dlatego słuchajcie, trzymajcie się, słuchajcie nas, oglądajcie i pamiętajcie.
Facebooki, tak. Media społecznościowe to są dobre media.
A i nasz Facebook coraz bardziej działa aktywnie, mamy porąbane na nim newsy.
Hmm. Dokładnie, możecie, do, możecie nam też słać swoje newsy na tygodnik mangowy małpa gmail kropka com
P. Albo po prostu jako ten, jako wiadomość na Facebooku.
na Facebooku, tak, tak. Jeśli macie coś ciekawego, no to jesteśmy otwarci.
Jesteśmy bardzo otwarci.
Tak, więc e, kończąc te ogłoszenia parafialne, trzymajcie się, cześć.
Nie. Cześć, pa.